Przypominając pokrótce, w tej części chciałbym przedstawić kolejne fragmenty z życia duchowego Malgaszy, rzucając trochę więcej światła na sferę spirytualną dotyczącą duchów przodków, fadi, czyli tabu związanych z nimi, czy też rytuałów sakralnych, takich jak na przykład niesamowicie intrygująca Famadihana. Czym jest tabu? To pytanie mogłoby się wydawać intuicyjnie proste. Nawet można by powiedzieć, że jest zbyt banalne, żeby oczekiwać na nie jakiejś poważnej odpowiedzi. No ale mimo wszystko podejmę się w miarę ogólnego wyjaśnienia tego pojęcia, aby rozwiać wszelkie ewentualne wątpliwości właśnie jak powinno się je rozumieć. I w zarówno akademickim, jak i potocznym znaczeniu tego słowa tabu oznacza pewien zakaz podejmowania pewnych czynności wobec obiektów czy stanów rzeczy, co do których to istnieje przekonanie o ich sakralności lub nieczystości, co świadczy z kolei o ich pewnej, można by powiedzieć, ambiwalencji. No a ewentualne złamanie tabu, ingerencja, naruszenie tego sprecyzowanego sakrum, no prowadzi do, można by powiedzieć, skażenia takiej osoby. No i zależnie od społeczności owo skażenie wiąże się z nałożeniem na takiego nieświadomego pechowca albo celowego prowokatora pewnych sankcji o charakterze społecznym. Sankcji, które mogą się wahać od, potocznie to mówiąc, obrażenia się i unikania takiej jednostki, która właśnie to znie-, znieważyła pewną świętość, po całkowite wykluczenie jej ze społeczeństwa, pozbawienie jej wolności, czy nawet nałożenie kary o najwyższym wymiarze, kary śmierci. No co raczej też w tak skrajnych przypadkach jest niemal zawsze jakoś uwarunkowane prawnie. W socjologii czy antropologii no nierzadko uważa się także, że tabu zabójstwa czy kazirodztwa no stanowią pewien punkt zwrotny w historii ludzkości jako gatunku w ogóle i stanowią moment właśnie przejścia gatunku ludzkiego z ogólnie to pojmowanego, pewnego chyba nieokreślonego jeszcze do końca stanu natury do stanu kultury, również niezbyt dokładnie określanego. Samo tajemniczo, egzotycznie wręcz brzmiące dla mieszkańców Zachodu słowo tabu pochodzi prawdopodobnie z języka Tongijczyków lub Maorysów, od słowa tapu, które właśnie oznaczało w tamtych, w tamtych społecznościach wszelkie zakazane pokarmy, jak i jednocześnie zakaz dotykania wodzów przez nieupoważnione do tego jednostki. Wśród społeczności zamieszkujących Madagaskar, w oczywisty sposób, tak jak w każdym innym miejscu na Ziemi, no istnieje też wiele obowiązujących tabu społecznych. Ale obok też listy tabu, czy można właśnie powiedzieć norm społecznych, Malgasze wytworzyli jeszcze kolejne reguły niezbędne do według nich poprawnego funkcjonowania w społeczności i tymi regułami są tak zwane fadi.
I tak owych fadi no nie można do końca nazwać odpowiednikiem tabu w kulturze Malgaszy. Działają one w pewien sposób równolegle, jako pewne odrębne zasady. Oparte są natomiast w zupełności na zasadzie wierzeń czy przekonań, no, które to sygnalizują, kiedy to pewne czynności, pewna interakcja z różnymi przedmiotami, z różnymi miejscami czy stworzeniami, no, wiąże się z mniejszym lub większym niebezpieczeństwem czy właśnie nie, nieczystością. Ale o tym troszeczkę opowiem później. Natomiast samo słowo fadi przybyło do wybrzeży Madagaskaru no, wraz z wpływami pochodzącymi właśnie z Indonezji, a tłumacząc je w najbardziej chyba prostoliniowy sposób, no, oznacza ono zakaz. I ci, którzy z kolei łamią fadi, są nazywani maloto, co dosłownie można przetłumaczyć jako nieczystość. Madagaskar też przez swoje wewnętrzne podziały społeczne i tożsamościowe no, jest również i zróżnicowany pod kątem fadi. Ich podział opiera się wszelkim próbom mapowania czy przypisywania ich właśnie do konkretnych grup. Można co prawda próbować je uogólniać, mówiąc, że większość członków, na przykład utożsamiających się z daną społecznością, no właśnie przestrzega konkretnego fadi. Natomiast są one często zupełnie inne również na lokalnym poziomie, gdzie różne wioski, gospodarstwa czy nawet rodziny właśnie obchodzą je w inny sposób. Także owe zakazy bywają przypisywane nie do pierwiastka ludzkiego, ale też często do konkretnych miejsc czy obiektów znajdujących się na wyspie. I takimi przykładami fadi obowiązującymi ponad mniejszymi podziałami terytorialnymi i społecznymi, które, które w pewien sposób dobrze chyba obrazują ich naturę, to przede wszystkim można wymienić zakaz wskazywania palcem na miejsca pochówku, zakaz jedzenia węgorzy przez kobietę w ciąży, czy też mówienie o, o nowonarodzonym dziecku, że jest brzydkie, czy właśnie o nienarodzonym dziecku, że będzie brzydkie. No i może to troszeczkę brzmieć kuriozalnie czasem dla mieszkańca świata zachodniego, natomiast są to w pełni poważne przekonania, głęboko zakorzenione właśnie w owym światopoglądzie Malgaszy. Fadi również no, nie mają jednolitego źródła pochodzenia magicznego, a raczej najłatwiej je podzielić na pewne trzy odrębne grupy, które w pewien sposób wyjaśniają ich genezę, no jak i stanowią o mocy i powadze sankcji, które są nakładane na takiego feralnego nieszczęśnika, który je złamie. Najsurowsze są nazywane sandranami i wiążą się z bezpośrednim urażeniem duchów i zniesławieniem całej sfery sakrum. No z perspektywy zachodniej chyba najbliżej można byłoby je porównać do pewnych określanych przez Kościół bluźnierstw czy herezji. No i wiążą się one no, z naprawdę zesłaniem niezwykle surowej kary przez duchy przodków. Z kolei to Fadin Drazana są nazywane fadi będące normami odnoszącymi się do duchów przodków, no jak i wszelkich czynności, które mogłyby ich zdenerwować bądź urazić, no jednak w razie potrzeby mogą zostać one złamane, by potem właśnie taki, taki nieszczęśnik mógł je odpracować swoim zadośćuczynieniem.
Takimi fadi o najmniejszych konsekwencjach to tak zwane fadim piera hamonia, mające głównie przełożenie na coś, co można byłoby porównać no chyba do norm grzecznościowych, no o bardzo niewielkich konsekwencjach społecznych, zwykle będące zaledwie czynnościami powodującymi pewien, pewien niesmak w oczach przodków. Fadi natomiast nie są żadną pozostałością, która obowiązuje społecznie wyłącznie z jakiegoś faktu podtrzymywania tradycji, no ponieważ są zjawiskiem dostosowującym się do zmieniających się czasów, no i nowe, nowe fadi są tworzone nieprzerwalnie po dziś dzień. I taki obraz zmienności owych zakazów wobec właśnie przekształcającej się rzeczywistości, no będzie niewątpliwie dobrze ilustrowała sytuacja, która no niewątpliwie też w historii wywróciła cały, cały świat Malgaszy do góry nogami, no a był to, było to pojawienie się białego człowieka u wybrzeży Madagaskaru. I właśnie wówczas fadi stały się pierwsze konie importowane na wyspę, pierwsze króliki przywiezione przez misjonarzy, nowe artykuły spożywcze, a zwłaszcza tak zwane europejskie leki, takie jak sól, jodek potasu czy rum i pieprz. To natomiast, jak silnym jeszcze współcześnie elementem kultury są owe zakazy, no dobrze obrazuje fakt, że dzisiaj zakładanie nowego przedsiębiorstwa, no pewnej spółki, czy każdej innej instytucji wpisującej się w desygnaty słowa biznes, no wiąże się ze złożeniem rytualnej ofiary nazwanej joro, no aby właśnie udowodnić, że nowa działalność no nie będzie naruszać zasad fadi, czyli nie będzie prowadzić tak naprawdę żadnej działalności wbrew woli przodków. I kwestia obecności fadi w społeczeństwach Malgaszy też niespodziewanie pojawia się przy niezwykle często obecnie poruszanym problemie, jakim jest ochrona środowiska. W dobie, gdzie tylko pięć procent terenów wyspy jest objęte ścisłą ochroną, a niemal wszystkie endemiczne gatunki wahają się od bycia zagrożonymi po zepchnięcie na skraj wyginięcia, no wszelka pomoc w protekcji środowiska jest na miarę złota i mało kto by się spodziewał, ale reguły przestrzegania fadi okazały się tak bardzo pozytywnie wpływającym czynnikiem. Mówiąc już też o bardziej konkretnych przykładach, to zasady fadi obejmują bardzo często miejsca będące naturalnymi sanktuariami Madagaskaru. Od świętych jezior i zagajników, po całe połacie lasów i wybrzeży, no mogą być one właśnie objęte fadi, co w większości też zabrania jednocześnie wszelkiej ingerencji w dany teren, no a z pewnością wszelkiego zaśmiecania czy degradacji naturalnych elementów. Też w wierzeniach Malgaszy, a także spożywanie wielu gatunków zwierząt endemicznych, no właśnie jest fadi. W tym niemal na przykład wszystkich gatunków lemurów. Na przykład lemury z gatunków indrisowatych nawet są uważane za zwierzęta będące nośnikami ludzkich dusz. Wiadomym jest także fakt, że globalizacja i komercjalizacja no sprawiła, że przybycie białego człowieka współcześnie na wyspę nie oznacza, że pracuje on dla żadnych zarządców kolonii francuskiej, a najprawdopodobniej, że odwiedza już tę ziemię w celach turystycznych. Jak więc zasady fadi mają się do niezwykle tłumnie przybywających na Madagaskar turystów? No i to zależy bardzo od powagi sankcji duchowych, jakie wiążą się właśnie no, ze złamaniem danej zasady. Także od nastawienia konkretnej społeczności do zagranicznych przybyszy, czy nawet tego, czy dana osoba zrobiła to z premedytacją, czy bez niej.
Jednak trzeba mieć na uwadze, no, że w mniejszym czy większym stopniu zawsze jest to naruszenie sakrum, zawsze to jest naruszenie świętości, co wiąże się z konkretnym oddziaływaniem sfery spirytualnej na życie wierzących, na ich kontakty duchowe z duchami ich przodków, no co może skutkować zawsze urażeniem mieszkańców swoją ignorancją, czy też celową zniewagą, bądź nawet definitywnym zakazem przebywania właśnie wśród nich z uwagi na bycie malotą. Mówiąc o elementach składających się na światopogląd, na system wartości czy reguły właśnie zarządzające no, rzeczywistością w społeczeństwach Madagaskaru, nie sposób pominąć także jednego z najbardziej intrygujących pojęć, jakim niewątpliwie jest hasina, dosłownie tłumaczona jako świętość. I to definitywnie jedna z takich centralnych koncepcji filozoficznych, jedna z centralnych idei, na których właśnie oparte było przede wszystkim społeczeństwo jeszcze w czasach świetności Królestwa Meriny, no ale jest i ono obecne współcześnie. Zgodnie z tymi wierzeniami każdy człowiek posiada w sobie pewną, pewną dawkę hasiny. Jest to pewnego rodzaju system wyznaczający swoisty kompas moralny, no zbliżony chyba można porównać do azjatyckiego poglądu na karmę. Najlepiej tę koncepcję obrazuje natomiast nie sama esencjalizacja pojęcia, a wytłumaczenie działania, na jakim się opiera. Natomiast by jakkolwiek spróbować to przybliżyć, to hasina ma swoisty charakter strumienia, no takiego pewnego przepływu energii i właśnie działa tak, że jest podstawową przyczyną skuteczności i powodzenia, no bądź jego braku, we wszelkich działaniach człowieka. Poziom hasiny jest też zdeterminowany przez albo dobre, albo złe uczynki. I szczególnie mają znaczenie tutaj te uczynki dotyczące sfery sakralnej, czyli wszelkie czyny wobec przodków, jak na przykład przestrzeganie fadi. Najwyższy poziom hasiny no, był tradycyjnie utożsamiony z, z postaciami władcy, przywódców czy też głowami rodziny w sferach takich bardziej już lokalnych. I też w dziewiętnastym wieku termin hasina nabrał pewnego znaczenia trybutu lub darów właśnie składanych władcom podczas różnych ceremonii. I zazwyczaj to były dary właśnie pod postaciami monet czy samych modlitw. I pomimo chrystianizacji znacznej części wyspy, no koncept hasiny jest nadal żywy i jest nadal uwzględniany w życiu przez Malgaszy. No i co więcej, określają oni pewną moralność chrześcijańską jako swoistą hasinę Europejczyków. I zmieniając też odrobinę tematykę, przechodząc do kolejnej sfery życia, to wydarzenie przejścia istoty ludzkiej ze stanu życia do stanu przeciwnego, śmierci, no zawsze wiąże się ze swojego rodzaju uwarunkowanym kulturowo rytuałem, mającym za zadanie właśnie no, dopełnić procesu, procesu opuszczania świata. Obrzędy pogrzebowe czy ceremonie towarzyszące różnego rodzaju świętom, w których to właśnie zmarli stanowią centralny punkt, no są sferą życia sakralnego tak osobistą, tak bliską, rodzinną, a jednocześnie tak niezwykle istotną, A no, że nie dziwi fakt, jak bardzo są one zróżnicowane wśród różnych społeczności na globie. Wśród grup Malgaszy praktykowane są niezwykle intrygujące tradycje dotyczące właśnie opuszczania świata ziemskiego. Szczególnie zwracając uwagę jest taki rytuał nazwany Famadihana, który praktykują no niemal wszystkie odrębne grupy zamieszkujące wyspę. Najmniej natomiast rozpowszechniona właśnie ta tradycja jest na południowo-wschodnich wybrzeżach wyspy. Natomiast, żeby dobrze przedstawić znaczenie i przebieg tych barwnych tradycji, no trzeba też zacząć troszeczkę od początku. Trzeba wyjaśnić znaczenie w ogóle duchów przodków i życia pośmiertnego w życiu Malgaszy w ogóle. I tak, mimo zaszczepienia chrześcijaństwa i islamu, to według zwykle statycznych statystyk u ponad połowy mieszkańców wyspy nadal takie miejsce kluczowe, można by powiedzieć centralne w życiu duchowym, stanowi właśnie wiara we wpływy i losy zmarłych członków społeczności, wiara w duchy przodków. I przekonanie o ich wpływie, o mocach czy znaczeniu w życiu ziemskim oczywiście jest uwarunkowane od danej wspólnoty mieszkańców na wyspie. Jednak podobnie jak w wielu innych kwestiach, no można spróbować wyodrębnić przebijające się główne nurty, no właśnie przestrzegane wśród większości owych społeczności, biorąc pod uwagę mniej lub bardziej drastyczne modyfikacje lokalne. No i moment śmierci oznacza pewne przejście ze stanu człowieczeństwa do stanu bardziej wywyższonego, jakim jest bycie Razana, czyli owym można by przetłumaczyć duchem przodkiem. Owi zmarli pełnią natomiast rolę pośredników między bóstwem, zazwyczaj nazywanym Zanaharem, a ludzkością, no przez co są obdarowani mocą wpływania na losy żywych i pewnego ingerowania w świat materialny. W zależności od konkretnego przodka czy przodków, no wykonują oni przeróżne zadania. Zwykle trzymają to pieczę nad konkretnymi jednostkami, rodzinami czy całymi wioskami, no nagradzając, karząc, pomagając i wskazując drogę śmiertelnikom. Ponadto w większości społeczności są oni także źródłem, z których to wypływa cała siła życiowa wyspy. No nie zadziwia więc fakt, że to oni są określani w dosłownym tłumaczeniu bogami na ziemi, no właśnie przez to, jak niezwykle istotną funkcję pełnią. W tym światopoglądzie więc wszelkie nieszczęścia, jak i pomyślności, no w większości przypadków są zsyłane przez przodków. No i podchodząc do takiego poglądu logicznie, no jest to racjonalne, żeby owych przodków nie gniewać, no ale dbać o ich przychylność, dbając o ich pamięć, o szacunek pośmiertny, no na przykład przestrzegając wspomnianych wcześniej, nałożonych przez nich zresztą reguł Fadi, lub też składając im ofiary. Nawet przy codziennych czynnościach można to okazywać. Taką popularną tradycją jest na przykład przy okazji otwierania butelki rumu, no wylewanie odrobinki w róg pomieszczenia właśnie jako dar dla przodków, no czy też najzwyczajniej odprawiając należne im obrzędy. No w przeciwnym razie trzeba się liczyć z niefortunnymi konsekwencjami. I w tym ujęciu więc no nacisk w kulcie zmarłych nie dotyczy ich życia pozagrobowego, ani wydarzeń, jakich tam doświadczają, jak na przykład raju czy potępienia, no ale jest on położony na relacje między umarłymi a żywymi, no i właśnie roli sprawowania mniejszej lub większej kontroli tych pierwszych nad tymi drugimi.
I mimo ogromu zróżnicowania praktyk i wierzeń dotyczących przodków na Madagaskarze, jest możliwe do przywołania chociażby kilka nazwanych rodzajów postaci, w których właśnie przedstawiane są owe duchy. Przykładem takiej nazwy jest Lolo i to jest dusza niedawno zmarłej osoby przebywająca jeszcze w pewnym zawieszeniu między światami, w swoistym limbo rzeczywistości, no i naturalnie tęskni jeszcze za przyjaciółmi, za rodziną, za całym starym światem i przedziera się przez to do niego jeszcze w formie ćmy lub motyla. I zdecydowanie mniej sympatyczną formą ducha jest tak zwana angatra. Tak nazywane są przez Malgaszy dusze, no, które to notorycznie są ignorowane lub co gorsza zostaną oszukane bądź wykorzystane. Wówczas e, zmieniają swoją formę, nawiedzają własne groby, zsyłają choroby i wszelkie inne dolegliwości na świat ziemski. No i taka angatra jest bytem, do którego powstania no, mieszkańcy nie chcą dopuścić w żaden sposób. Co oczywiście się zdarza, no bo jak wiadomo, zło zawsze gdzieś krąży między ludźmi, ale w szczególnych przypadkach, w szczególnych przypadkach łamania zasad moralności, takich fundamentalnych zasad przodków, można by powiedzieć zasad praw natury, angatra zmienia się w kinolię. Wtedy to przybiera formę cielesną i jest to forma o wyglądzie człowieka o czerwonych oczach i niezwykle długich paznokciach, do których gniewu nie jest w stanie zaspokoić nic poza karą wymierzoną w nieszczęśników, no którzy dopuścili się wszelakich bezeceństw. Też to znaczenie, jakie mają przodkowie w wierzeniach Malgaszy, w prosty sposób można zaobserwować także w pewnych materialnych manifestacjach, jakim są przede wszystkim krajobrazy wyspy usiane przez grobowce. No i zazwyczaj zbiorowe, bogato zdobione rzeźbami, malowidłami czy innymi elementami sztuki sakralnej, jak na przykład kośćmi zwierząt. Są one postrzegane jako to szczególne miejsce, gdzie najłatwiej no, skomunikować się z przodkami. Oczywiście też w zależności od zamożności rodziny zmarłego i jego pozycji społecznej są mniej lub bardziej okazałe, natomiast nie sposób nie przyznać, że nawet te najskromniejsze nadal mogą się wydawać ozdobione z groteskową wręcz precyzją. Nierzadko również przewyższają one kosztami budowy i utrzymania sam dom rodzinny owego przodka. Ziemia, na której a, znajduje się dany rodzinny grobowiec, jest też dumnie określana jako Tanindrazana, ziemia przodków. No i jest ona w pewien sposób niezbywalna w rodzinie i na każdym z jej członków ciąży brzemię dbania o nią. Dzieci na przykład mają pewne prawo wyboru opieki i pochówku pośród grobowców ojca lub grobowców matki. Natomiast wszelkie obyczaje społeczne skutecznie przeciwdziałają sytuacji, kiedy to dany grobowiec no, miałby pozostać bez potomka, który by się nim zajmował. I owa, owa Tanindrazana stanowi także w społeczeństwach Malgaszy podstawową taką sferę sakrum, miejsca zupełnie odrębnego od reszty świata, takiego miejsca zadumy i komunikacji z przodkami.
Pewną też szczególną osobliwością, bez wątpienia ciekawą do zaznaczenia w przypadku mówienia o Tanindrazanie, jest sfera sakralna, jaką otacza się drzewo tamaryndowca w grupach określających się mianem bara. Owe rośliny uznawano za pewien byt liminalny, to znaczy będący na granicy świata rzeczywistego i świata duchów przodków, a co za tym idzie, mieszkańcy otaczający ogromną czcią przodków zostawiają dla nich ofiary pod owymi drzewami, aniżeli jak to ma miejsce właśnie w większości innych miejsc na wyspie, <laughs> gdzie to grobowce stanowią takowe właśnie miejsce. Ewentualnie też owi członkowie grup bara spędzają przy tamaryndowcach czas na aktywnościach również otoczonych pewną warstwą sakrum, jak na przykład tkanie całunów czy innych materiałów noszonych to zazwyczaj podczas różnorakich ceremonii, lub też najzwyczajniej siedząc w zamyśleniu czy próbując porozumieć się z przodkami podczas modłów. No i po tym i tak dość pobieżnym przybliżeniu właśnie jakie znaczenie ma kult przodków i tradycji wśród społeczności Madagaskaru, przejdę do jednego chyba z najbardziej intrygujących rytuałów właśnie związanych z obrzędowością pochówku, no jakim jest wspomniana wcześniej tylko z nazwy Famadihana. I Famadihana jest ceremonią powszechnie praktykowaną no przede wszystkim pośród takich grup, które się określają mianem Merina, Sakalawa i Betsileo. I sam rytuał odbywa się co mniej więcej pięć siedem lat w porze suchej. I ujmując to <laughs> chyba najprościej jak tylko mogę, to polega on na wyniesieniu szczątków zmarłego z krypt i po odbytych obrzędach z powrotem włożeniu go w objęcia grobowych ciemności. Całe przedsięwzięcie jest organizowane przede wszystkim no, w celu okazania pewnego szacunku i czci należnej przodkom, ale także odbywa się w pewnych wyjątkowych sytuacjach, na przykład gdy to kości przodków znajdują się w grobowcu zbyt oddalonej od ziemi zamieszkanej obecnie przez jego rodzinę. I tak całe święto może trwać do tygodnia czasu, natomiast najistotniejsza jest jedna kluczowa ceremonia. W wybrany dzień rodzina zmarłego lub zmarłych wyciąga ich szczątki z grobowców, no by następnie ułożyć je na matach i owinąć takim jedwabnym całunem nazywanym lambamena. Członkowie rodziny następnie obnoszą tak owiniętego zmarłego po całej ziemi, na której żyją, no obrazując mu, co się zmieniło i informując o sytuacjach rodzinnych i wioskowych. Innymi słowy, plotkują z nim. I obchód po wiosce zakończony jest wizytą w progach domu potomków zmarłego. Natomiast w samo południe no, rozpoczyna się pewna procesja mająca złożyć szczątki z powrotem do grobu. Ciała zmarłych są niesione na ramionach kobiet, które całą drogę właśnie aż do Tanindrazany przemierzają pewnym tanecznym krokiem. Po dojściu w obrany cel to mężczyźni wydobywają szczątki wszystkich zmarłych obecnych w krypcie, no by zostały obnoszone wokół całej ziemi cmentarnej. Kobiety pochwytują potem wszystkie szczątki w swoje ramiona i siadają wraz z nimi w okręgu, a mężczyźni zwracają się do obecnych przodków, no i proszą ich o tak zwane codarno, czyli błogosławieństwo. A owo codarno no mieliby otrzymać w zamian za podarowane przodkom jedwabne chusty.
Atmosfera następnie szybko obiera zupełnie inny, bardzo radosny ton i szczątki zmarłych trafiają w taneczne objęcia kobiet, które to dodatkowo podrzucają ciała, a mężczyźni po kolei składają je do grobów i główna ceremonia dobiega końca. Kobiety jeszcze, które biorą udział w rytuale, no często ukradkiem zrywają kawałek z wybranego całunu, by móc go schować pod swoim posłaniem, a taki element no, ma być obdarowany mocą przodka i zapewnić sprowadzenie płodności. No i po tym opisie nakreślę może bardziej troszeczkę szerszy kontekst, jaki otacza to święto. Intrygującą kwestią jest na pewno stosunek później sprowadzonego na wyspę chrześcijaństwa. Uogólniając, to protestanci z naciskiem na ewangelików, no nawracając Malgaszy, całkowicie zabronili owych praktyk pogrzebowych. Co ciekawe natomiast Kościół katolicki, no prawdopodobnie też w opozycji do reformatorów, zezwolił na kontynuowanie tych tradycji, postrzegając je jako ceremonię wyłącznie kulturową, nie zmieniającą natomiast chrześcijańskiego światopoglądu religijnego. Nasuwa to troszeczkę na myśl podobną, może trochę analogiczną sytuację z katolicko-indiańskim świętem zmarłych w Meksyku. No i oprócz samej funkcji oddania czci i honorów przodkom, owo święto ma miejsce także z innych powodów. W większości społeczeństw Malgaszy panuje przekonanie, że duchy zmarłych ostatecznie dołączają do świata przodków dopiero po całkowitym rozkładzie ciała. I aby przyspieszyć to i pomóc właśnie w tym, tym, w tym wypadku mają owe ceremonie. No i także biorąc pod uwagę rolę, jaką pełnią przodkowie w wierzeniach, no nie trudno przypuścić także, że Famadihana jest jednym z takich najważniejszych świąt no, w całym spektrum życia duchowego na Madagaskarze. Prowadzi to także do pewnych pobocznych skutków społecznych, mianowicie no, całe rodziny i ich najbliższe osoby no, muszą stawić się na uroczystość, co skutkuje też z kolei zacieśnianiem się i podtrzymywaniem owych, no nawet nierzadko bardzo odległych więzi. Natomiast rytuał coraz częściej jest też zastępowany przez inne obrzędy sakralne. Na to przede wszystkim z uwagi na koszt jedwabnych całunów, których to też z każdą ceremonią no, trzeba kupować coraz więcej. Także za sprawą malgaskich lekarzy no, owe praktyki zostały prawnie zakazane, a to się stało, gdy stwierdzono ich jawną korelację z pojawianiem się ognisk dżumy płucnej. Natomiast też, jak to bywa w wielu przypadkach tak istotnych tradycji, no wiele społeczności nie rozważa nawet stosowania się do zakazu. I w tym miejscu też chciałbym zakończyć to omawianie takich niezwykle podstawowych elementów, no których przybliżenie pomaga w niewielkim choć stopniu zrozumieć część światopoglądu mieszkańców Madagaskaru, by w następnej części już skupić się to na konkretnych legendach i opowieściach, które można to wpisać w ramy tak zwanego folkloru.
Po tym powierzchniowym przybliżeniu tych niezwykle kluczowych aspektów składających się na światopogląd duchowy Malgaszy, można mieć już dość bazowy ogląd na to, jakie elementy w jaki sposób tworzą wiele tradycji i świadczą o niektórych zachowaniach wśród społeczeństw na wyspie. Natomiast no, nie potrafiłem <laughs> ograniczyć się tylko do tych wycinków rzeczywistości wyspiarzy, a w kolejnej części chciałbym opowiedzieć historię wahające się statusem od świętej opowieści mitycznej do zaledwie baśni. Także chciałbym przybliżyć rytuały i obrzędy związane z ich treściami, a dotyczyłyby one w znacznej mierze tak wszechobecnych, nieludzkich mieszkańców Madagaskaru zwierząt, podkreślając szczególnie obecność lemurów w owym folklorze. Na sam koniec z kolei opowiem jedną z najważniejszych historii znajdującej się w dorobku kulturowym wyspiarzy, nazywanej eposem narodowym, eposem bohaterskim, a mowa tu o dziele pod tytułem Ibonia.